Hej, witam Was wszystkich ponownie na kanale Exposing Celebs Poland. Dzisiaj poruszymy temat nowego związku Seleny Gomez i ostatnich kontrowersji z tym związanych. Jak już dobrze wiecie, piętnastego stycznia media doniosły o tym, że Selena Gomez spotyka się z członkiem zespołu The Chainsmokers, Drew Taggartem, ale żebyście mieli pełny obraz sprawy, najpierw przybliżę Wam oś czasu. I miejcie też na uwadze, że artykuły publikowane przez różne strony plotkarskie po jednym dniu bardzo szybko były edytowane i zmieniane, tak jakby faktycznie coś było na rzeczy. Musicie wiedzieć, że Drew Taggart jeszcze Sylwestra tego roku spędzał razem z Eve Jobs. Drew wrzucił nawet ich wspólne zdjęcie, jak się całują, więc ewidentnie coś było między nimi na rzeczy od kilku miesięcy do samego początku stycznia. Nagle piętnastego stycznia, czyli niespełna dwa tygodnie po tym, wychodzą zdjęcia Seleny i Drew na kręglach, gdzie podobno ktoś ich widział i ewidentnie wyglądało to jak randka. Selena podobno nawet nie potrafiła utrzymać przy sobie rąk, jak to czytamy w jednym z artykułów Us Weekly. Miejcie na uwadze, że skoro piętnastego stycznia wyszli na randkę i byli ze sobą blisko, to musieli zacząć spotykać się już wcześniej, kiedy jeszcze nie mieliśmy o tym pojęcia. Co ciekawe, w ten sam dzień Eve Jobs usunęła swój profil na Instagramie, czy raczej może zdeaktywowała. szesnastego stycznia media donoszą, że Selena nie jest już singielką, bo ona i Drew to oficjalna informacja. Media donoszą, że związek pojawił się na horyzoncie bardzo niespodziewanie i że cieszą się czasem spędzonym razem i że nie starają się tego ukrywać przed mediami. dziewiętnastego stycznia Selena wrzuciła na story na Instagrama zdjęcie z podpisem Lubię być sama z hashtagiem jestem singielką. Co było jako takim zaprzeczeniem, że jest teraz w związku. Ale dwudziestego drugiego stycznia wyszły kolejne zdjęcia Seleny i Drew trzymających się za ręce. Pierwsza kontrowersja, jaka wyszła, to ta ze strony fanów Seleny spowodowana przez konto fanowskie Justina. A mianowicie pojawiły się informacje, że Justin odobserwował The Chainsmokers na Instagramie kilka dni po tym, jak media ogłosiły, że Drew spotyka się z Seleną. Po pierwsze, gratuluję researchu, bo wiecie, konto fanowskie Justina donosi fake informacje, przez które ludzie faktycznie pomyśleli, że coś jest na rzeczy i że Justin faktycznie poczuł się urażony, że Selena jest z Drew. Oczywiście była to fake informacja, ponieważ po pierwsze Justin jest w związku małżeńskim i nie interesuje go to, co robi jego była.
A nawet gdyby, to myślę, że publicznie by się do tego nie przyznał, co oczywiście nie jest prawdą. Po drugie, liczba obserwujących na Instagramie Justina nie zmieniła się w ciągu ostatnich trzech miesięcy, co jest jednoznaczne z tym, że nikogo nie odobserwował. Przez trzy miesiące niezmiennie jest to ta sama liczba. I po trzecie, Justin odobserwował The Chainsmokers w dwa tysiące siedemnastym roku i od tamtej pory nie obserwował ich. Ale Justin zawsze będzie łączony z każdą sprawą dotyczącą Seleny i z każdym jej nowym związkiem przez jej fanów, bo nawet po tylu latach nie potrafią pogodzić się z tym, że Jelena nie jest już razem i Selena ma kogoś innego. Bardzo szybko zaczęli pisać, że Selena nie ma gustu, że Drew jest brzydki i że mają nadzieję, że to nic poważnego, a tak naprawdę nie do końca go jeszcze znają i fajnie by było, jakby dali mu szansę, skoro Selena jest z nim szczęśliwa. Chociaż czego tu się spodziewać, skoro sama Selena jeszcze niedawno ciągle wspominała o Justinie i komentowała TikToki z nim związane. Ale ta kontrowersja to, wiecie, pół biedy, druga jest znacznie mocniejsza. Kiedy wyszło, że Selena spotyka się z Drew, fani Seleny zaczęli interesować się nim. Zrobili lekki research na jego temat i wtedy dowiedzieli się, że spotykał się z Eve Jobs, córką tego Jobsa. I okazało się, że oś czasu ich związku jakoś dziwnie pokrywa się z osią czasu związku z Seleną, więc pojawiły się plotki, że Drew zdradził Eve z Seleną. W czym nie pomogły również edytowane przez media artykuły w internecie, bo wygląda to tak, jakby media były w stałym kontakcie z teamem Drew i Seleny i nagle zaczęli zmieniać narrację tak, aby Drew nie wyszedł na zdrajcę, a Selena nie wyglądała jak ta druga. Plus skoro Drew był w publicznym związku z bardzo znaną w przemyśle osobą o bardzo popularnym nazwisku, to Selena zapewne była świadoma tego, że z kimś się spotyka. Zachowanie Eve i usunięcie Instagrama po plotkach również było alarmujące. Media nagle zaczęły pisać, że Drew i Eve to nigdy nie było nic poważnego, że to był tylko wakacyjny romans. Dodali też, że on i Selena to udany związek i że Drew jest świetnym facetem, a do tego rozstał się z Eve w pokojowych warunkach i że są przyjaciółmi, którzy znieśli to w dojrzały sposób. No jasne, takie to pokojowe warunki, że aż usunęła swojego Instagrama i z-, wszystkie zdjęcia z nim, a trzeba dodać, że również same zabawy w Instagramie po rozstaniu też nie są zbyt dojrzałe. A, no i jeszcze przed samym usunięciem konta na Instagramie zapomniałam Wam dodać, że usunęła też wszystkie zdjęcia z nim i również to, które dodała w dniu jego urodzin i w komentarzu podpisała je Lover.
Teraz pozostaje nam pytanie, czy Selena i Drew są P R-owym związkiem, przez który Eve musiała z nim zerwać, czy też po prostu doszło do zdrady i spotykają się ze sobą naprawdę. Z jednej strony artykuły o ich relacji od Us Weekly i zdjęcia od papsów z randek sugerują P R. Z drugiej strony oś czasu jest mocno podejrzana, no i w końcu to Hollywood. Tutaj zdrady są na porządku dziennym i tak naprawdę sama ledwo potrafię wymienić kilku celebrytów, którzy nigdy nikogo nie zdradzili. Trzeba też dodać, że Drew nie wygląda na materiał na lojalnego chłopaka, a niektóre źródła donoszą też, że Eve nie miała zielonego pojęcia o tym, że jest jakaś druga dziewczyna, na co w sumie wskazuje jej zachowanie. Co ciekawe, byłą dziewczyną Drew jest Chantel Jeffries, z którą spotykał się również Justin, a w dwa tysiące szesnastym roku sam Drew powiedział, że Hailey jest seksowna i zaobserwował ją na Instagramie. Za to jego kolega z zespołu pojawi się na nowym filmiku na kanale YouTube Hailey. Co też kompletnie mnie nie dziwi, bo wiecie, Hollywood nie jest wcale takie duże i celebryci często chodzą z byłymi swoich znajomych i tak dalej. Tym bardziej, że związki w przemyśle nie są zbyt trwałe. Według mnie to wygląda tak, jakby między nimi nie było nic poważniejszego, po prostu spotykają się ze sobą i sypiają. I wyszło tak, że ich ofiarą stała się Eve. I tak samo cieszę się z tego, że media o nich mówią, bo wiecie, promocja też jest dobra dla ich kariery i pracy. O Chainsmokers ludzie już dawno nie wspominali, nie było o nich głośno, o Drew również. A jeśli chodzi o samego Drew, to tak naprawdę wcześniej przed związkiem z Seleną ludzie też za bardzo nie interesowali się nim. Gdyby rzeczywiście nie zależało im na promocji i chcieliby utrzymać ten romans po cichu, to uwierzcie mi, że udałoby im się to. Celebryci lubią często opowiadać głupoty o tym, jak ich życie jest publiczne, że ciągle są na świeczniku i że media ciągle mówią o ich związkach, ale uwierzcie mi, że Selena od czasu zerwania z Justinem była już w wielu związkach i ani jeden nie wyszedł na światło dzienne. Selena spotykała się jakiś czas temu z Jimmym Butlerem i nie dostaliśmy ani jednej fotki z ich randek, ani jednego większego artykułu poza jakąś tam plotką. A to, że Selena lubi powtarzać, że jest singielką, co zrobiła również w tym przypadku, to już inna sprawa. Po pierwsze, zaprzeczenie relacji nakręca promocję. Po drugie, jeśli w mediach ma wizerunek singielki, to bardzo często może nakręcać dramy Jeleny, co również dają jej promocję, lub też zwyczajnie prowokować plotki o przeróżnych związkach, czego byliśmy już świadkami. Nie zliczę, ile razy w ciągu ostatnich dwóch lat słyszeliśmy, że z kimś się spotyka, a potem okazało się, że to plotka. I uwaga, pewnie ko- kojarzycie, I tutaj właśnie mam na myśli Chrisa Evansa. Po trzecie, w tym przypadku zaprzeczyła zaraz po tym, jak wyszły plotki o rzekomej zdradzie, więc może zwyczajnie szybko chciała się z tego wymiksować, zanim zrobi się większy kwas. Szczerze mówiąc, nawet mnie to cieszy, że ma kogoś, bo może wreszcie będziemy mogli zapomnieć o Jelenie i jedna era nie będzie go dotyczyła. Poza tym fajnie ją widzieć z kimś innym i nawet ciekawi mnie, jak ten związek się potoczy. Przydałby jej się jakiś powiew świeżości. Gorzej, jeśli faktycznie Eve została przy tym wszystkim poszkodowana. W każdym razie dajcie znać, co myślicie w komentarzach. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału po więcej i polubić filmik, jeśli Wam się podobał. To by było na tyle i widzimy się przy kolejnym podcaście.